Witam Państwa w programie SEJF, czyli subiektywny ekspres Jacka F. W każdą niedzielę po osiemnastej. Tydzień temu donosiliśmy między innymi o nieudanych próbach zmiany zasad gry w szachy, o znacznym obniżeniu górnej granicy stawek łapówkowych w wielu podstawowych dziedzinach życia, co zapewnił nam nowo powstały Urząd Antykorupcyjny. Wmówiliśmy w premiera Marcinkiewicza, że mikrofon to świeczka. Na torcie urodzinowym transmitowaliśmy też koncert senatora C z zespołu Budka i Sprawiedliwość, czyli Prawo Suflera. Dla poparcia akcji rządu Tanie Państwo ofiarnie pozbyliśmy się pod koniec programu naszej kosztownej dekoracji. Ten śmiały gest powinien przynieść w skali rocznej znaczne oszczędności. Myśl o oszczędnościach sprawia, że jakoś mniej nas boli ten brak dekoracji. Zresztą coś może uda się sklecić za tydzień. Słyszą Państwo, już się kleci. Proszę o spokój. Przejdźmy do wydarzeń ostatnich siedmiu dni. Dyskusja o koalicji tak wyczerpała naszych kolegów z redakcji, bratniej redakcji Wiadomości, że postanowili oni słowo koalicja zastąpić słowem kolacja. Rzeczywiście jakoś lepiej to wygląda. To, to, to dobry pomysł.
Kiedy było już jasne, że do kolacji P O PiS nie dojdzie i że rozmowy kolacyjne... Nie, to głupie, mogę mówić normalnie?
Oczywiście, mów.
Kiedy było już jasne, że rozmowy koalicyjne zakończyły się fiaskiem, czołowy jastrząb Platformy Bronisław Komorowski wsiadł do samochodu i wtedy okazało się, że jest on również piratem drogowym. Patrzyliśmy i gryźliśmy palce z emocji. Zapnie pas czy nie? Zapnie? Nie zapnie. Zapnie? Nie. Nie. No, nie. Nie zapiął, ruszył z niezapiętym. Policjantowi tłumaczył potem, że pomylił pas bezpieczeństwa z tym szalem w kratkę, ale szala przecież też nie zapiął.
Z tą kolacją w wiadomościach to była zwykła pomyłka oczywiście. Za to ten napis wszyscy mylnie odczytali jako likwidacja wsi. Tymczasem PiS nie zamierza likwidować wsi. Przeciwnie, obiecuje likwidację kłopotów na wsi, takich jak gradobicia, nieurodzaj, Balcerowicz, ptasia grypa. Tylko to wszystko się nie zmieściło. Dementujemy plotki o bliskiej likwidacji wsi.
I jeszcze o szalach. Jeden z autorów sukcesu wyborczego Lecha Kaczyńskiego, poseł Bielan, powtarzał w czasie kampanii: najważniejszy jest wizerunek. Sam też stosuje się do własnych wskazówek. Wyszedł z budynku opatulony szalikiem, zobaczył kamerę i już szybko zdejmuje szalik, bo polityk to musi być zahartowany macho z rozchełstaną koszulą, a nie opatulony maminsynek.
Głos ma doktor Aleksander.
Jak wykazały badania naukowe nad oglądalnością programów telewizyjnych, telewidz współczesny ma coraz mniejszą wytrzymałość, jeśli chodzi o tolerowanie na ekranie tego samego tematu, tej samej osoby czy tej samej formy. Dzisiaj górna granica wytrzymałości to zaledwie czterdzieści pięć sekund. Proponuję więc przerywnik muzyczny, którego już nie zdążę zapowiedzieć, bo mija właśnie czterdziesta czwarta sekunda. Proszę, redakcja kulturalna.
Przepraszam bardzo, rozmawiałam z panem, który buduje naszą dekorację. Przerywnikiem muzycznym będzie znana amerykańska piosenka ludowo-dziecięca. Przedstawimy ją w wersji oryginalnej, ponieważ wszyscy znani nam tłumacze okazali się albo zwolennikami Platformy, albo PiSu. Jedni i drudzy odmówili tłumaczenia, mówiąc, że tekst piosenki zabawia się kosztem kierownictwa ich ulubionych ugrupowań, co gorsza kosztem nazwisk, a to nie licuje.
Old Tusk Donald had a farm, E I E I O. He had two ducks there in the barn, E I E I O. With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old Tusk Donald had a farm, E I E I O. For Tusk the ducks lost the charm, E I E I O. With a quack quack here and a quack quack there, here a quack, there a quack, everywhere a quack quack. Old Tusk Donald left his farm, miał już dosyć takich par i odwiedzać zaczął bar. Wracamy do doniesień reporterskich. Proszę o spokój, przecież można na dziesięć minut przerwać.
Panowie chcą skończyć u nas jak najszybciej, bo potem idą do ministra Wassermana naprawiać wannę.
Tak, bardzo niebezpieczne zajęcie. Czy oni wiedzą, w co się pakują?
Nie, bo to obcokrajowcy.
Mam nadzieję, że nie na czarno.
No, w sensie kolorystycznym wygląda mi to na szarą strefę. No ale jeżeli chcemy żyć tanio, no to...
Inny reporter, już nie nasz, obserwował autobus na przystanku. Aut- autobusik, który ma zastąpić rządowe Lancie, Mercedesy i inne luksusowe pojazdy w ramach akcji Tanie Państwo. Reporter zanotował, że choć ministrowie rządu Marcinkiewicza uśmiechają się promiennie, to jednak siedzą w autobusiku zapewne bez klimatyzacji, stłoczeni jak, za przeproszeniem, śledzie w beczce. Na domiar złego operator, nie nasz, nie nasz, co podkreślamy, długo coś planował, ustawiał i nakręcił ujęcie sugerujące, że ministrowie chcą się w rządzie urządzić.
Przepraszam, panie kierowco, mógłby pan podjechać bliżej? Nie, wie pan co, może, może pan cofnie i jeszcze raz podjedzie, dobrze? O, tak, tak. Teraz dobrze.
Zdecydowanie odcinamy się od takich manipulacji.
Wiadomości sejmowe. Andrzej Lepper został wicemarszałkiem, ale uznał, że za jego zasługi należy mu się więcej. Zapragnął ostatecznego pognębienia Waldemara Pawlaka. Zażądał, aby Prawo i Sprawiedliwość posadziło niedawnego konkurenta razem z Samoobroną oraz by wymogło na nim obowiązek noszenia wiadomego krawata. Samoobrona twardo egzekwuje realizację swych żądań.
Kolego Pawlak, a gdzie krawat?
Zapomniałem.
Tu jeszcze jeden przerywnik muzyczny związany z tematem.
Jestem gorzka, jestem dzika. Mam na imię polityka. Do nieba, do piekła, za tobą będę szła. Jeżeli
Poszlibyśmy do politycznego piekła.
doszlibyśmy raz, dwa, a do nieba nim dobrniemy, minąć trzeba
Problemy, prawdziwe, realne problemy.
król polskich warchołów, prezydium Sejmu struł.
Ustrój Polski zmieniamy od dołu.
Pan Lepper to ten dół.
Wracamy do naszych reporterskich obowiązków.
Sąd Najwyższy uznał, że nie tylko pokrzywdzeni, ale że wszyscy mogą żądać od I P N-u udostępnienia swojej teczki. Zdarzają się obywatele, którzy są gotowi nie tylko pokazać swą teczkę rodakom, ale nawet bardzo wyraźnie wskazują, gdzie znajduje się jej zawartość.